Storczyki, które moi znajomi chcieli wyrzucić. Pojawił się mocny liść. W ciągu 3 tygodni puścił nowy korzeń. Zabrałam od znajomych te storczyki, które oni chcieli wyrzucić. Są one nawadniane roztworem IAROS przez 12 godzin. Chcę podzielić się sukcesem naszych storczyków. Pojawił się nowy liść, nastąpiło umocnienie łodygi i liści. Natomiast jeśli chodzi o tego storczyka, to nawet nie liczyłam, że przeżyje. Bo po przesadzeniu i obcięciu suchych korzeni został tylko jeden mały korzeń. Ale teraz, po upływie 3 tygodni, już puścił nowy korzeń, pojawił się nowy liść. Dzisiaj ten liść już ma 3 tygodnie, mocne liście i świetny kolor.